Dzisiaj pójdę po linii najmniejszego oporu i zrobię remaster mojego bardzo starego filmiku. Miejcie na uwadze, że to będą ciekawostki sprzed kilku lat, co w sumie niewiele zmienia, bo nadal są dziwne i ciekawe. Poza kiepską oprawą wizualną mam nadzieję, że z samej treści będziecie zadowoleni. Z oceną tej historii mam duży problem. Nie potrafię jednoznacznie określić, czy taka koncepcja może narobić więcej złego czy dobrego. No ale po kolei. W dwa tysiące siedemnastym roku południowo-koreańskie małżeństwo straciło dziecko, siedmioletnią córeczkę. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku południowo-koreańska stacja telewizyjna M B C zaproponowała rodzinie zrobienie reportażu o nich i o ich żałobie. Zwieńczeniem programu miało być ostatnie spotkanie matki ze zmarłą córką. W rzeczywistości wirtualnej. Odtworzono cyfrowo zmarłą dziewczynkę, z którą matka spędziła kilka minut rozmawiając, bawiąc się i wyprawiając małej przyjęcie. Cała scena jest wzruszająca i myślę, że niejednej osobie oglądającej to łzy napłynęły do oczu. Matka określiła to przeżycie jako oczyszczające i dające jej ulgę. No i dobrze dla niej. Tutaj historia zakończyła się pozytywnie, zamknięciem pewnego rozdziału. Dla innych z kolei V R mógłby się stać więzieniem, z którego nie chcieliby wyjść. Mam nadzieję, że moje przeniesienie się do wirtualnej rzeczywistości będzie tylko w celu rozwalania zombiaków albo polatania statkiem kosmicznym. Amerykański polityk Duncan Hunter, reprezentujący stan Kalifornia, został oskarżony o wydanie ponad tysiąca trzystu dolarów, co po dzisiejszym kursie daje ponad pięć tysięcy złotych, na gry na Steamie. No i co z tego powiecie? No i to z tego, że to były pieniądze przeznaczone na jego kampanię polityczną. Pieniądze, które w większości pochodzą od darczyńców wspierających danego kandydata. Pieniądze, z których muszą się rozliczać co do centa. Pan Duncan stwierdził, że to jego syn pomylił się i wziął nie tą kartę kredytową. Brzmi legitnie? No niby tak, gdyby nie fakt, że to było sześćdziesiąt osiem różnych transakcji. Wiecie, że w kosmosie jest papież? Przynajmniej w grze EVE Online, ogromnej grze M M O, w której cyfrowe statki kosmiczne potrafią kosztować ponad sto tysięcy złotych. No i skoro za kwotę naprawdę fajnego auta w realu kupują tam kawałek kodu, to dlaczego nie ma być tam kosmicznego papieża? Na konwentach fanów EVE Online uczestnicy zadają sobie jakieś dziwne pytania. Na przykład, czy już pocałowałeś pierścień? Wiesz, że papież śpi w naszym hotelu? Papieżem jest niejaki Charles White i jego alter ego w świecie gry Max Singularity, który właśnie jest tam papieżem i prowadzi duchowo ponad trzysta tysięcy osób. No jakiś obłęd. Ale co więcej, jego wykreowana postać w pewnym momencie miała tak duży wpływ na obrót wydarzeń w grze, że producenci wprowadzili jego postać w oficjalną ścieżkę opowieści.
Charles zaczął grać w dwa tysiące ósmym roku. Jako wtedy czterdziestolatek dużo się udzielał na czacie w grze, gdzie, jak sam stwierdził, zauważył, że jest sporo osób z problemami. Dużymi i małymi. Od zdechniętego kota po śmierć babci. I tak to się zaczęło. Dziś pocieszasz kogoś, bo mu chomik zdechł, a jutro prowadzisz legion trzystu tysięcy statków kosmicznych. Gdzie można kupić licencjonowaną bieliznę z Pokemonami? No oczywiście, że w kraju dziwactw wszelakich w Japonii. Chociaż akurat piżama z Pikachu jest pikusiem w porównaniu z innymi odjazdami Japończyków. No ale do rzeczy. Firma od Pokemonów spiknęła się z firmą produkującą bieliznę Yamimart i razem stworzyli linię z motywami tych śmiesznych stworków. Dziwne, że trzeba kombinować z V P N-em, żeby w ogóle wejść na ich stronę. No najwidoczniej nie dla Polaka gacie z Pikachu. Kto lubi nagrody? Wszyscy. Kto chciałby dostawać nagrody za granie w gierki? Też wszyscy. Tak też myślała parka z Tunezji, grając w popularną na tamtym rynku mobilną grę Bagra. W wolnym tłumaczeniu krowa. Już podejrzewacie, co mogli wygrać? No ale o tym za chwilę. W grze Bagra, krowa, używamy statków kosmicznych, żeby ukraść jak najwięcej krów w możliwie najkrótszym czasie. Wychodzi na to, że nasi bohaterowie byli w tym naprawdę skuteczni, bo deweloper sprezentował im prawdziwą krowę. Sprezentował im prawdziwą krowę. Taką, która ryczy i śmierdzi, i robi placki, i daje mleko. Chyba że to był byk, ale nie, pisali, że to była krowa, więc daje mleko tylko. Zostajemy w klimatach krowich placków. Rosyjski, tfu, rolnik, który ma gospodarstwo mleczne, w sensie ma dużo krów, które doi i sprzedaje ich mleko. No więc ten farmer tak zaadoptował gogle V R, żeby pasowały na łby jego krów. I tak, przetrawcie tą informację, żeby pasowały na łby jego krów. A po co? No na takich farmach krowa nie ma lekko. Mało miejsca, ścisk, mało ruchu, stres, a co za tym idzie, daje mniej mleka. No więc krówki przenoszą się do wirtualnej rzeczywistości na zieloną trawkę pod niebieskie niebo. A co jest najlepsze? To działa. I krowy są szczęśliwsze dzięki krowiemu Matrixowi. Cosplay to ciężkie hobby. Wymaga dużo pracy, czasu i poświęcenia. Widać to na przykładzie tego cosplayu Mai Shiranui z serii King of Fighters. Nie ma co ukrywać, że przywiązanie do detali jest zaskakujące. Zaskakujące jest też to, że cosplayerem jest tutaj chłopak. <laughs> Ilu z was się nabrało? No bo ja się nabrałem. Pan Ameno Kitaru, aka Virru, na swoim Instagramie i Facebooku wrzucał efekty całego procesu tworzenia atrybutów swojej postaci. Ciekawe, skąd brał matrycę na niektóre części stroju. Jak widać po jednym z jego filmików, posiadanie takich atrybutów potrafi być męczące. Cosplay to ciężki kawałek chleba.
Piractwo to zło. Nie ma co do tego wątpliwości, jednak niech pierwszy rzuci pendrive'em ten, kto nigdy nie zacumował w pirackiej zatoce. No właśnie. Co innego, gdy sami twórcy oprogramowania zachęcają do piracenia swoich produkcji. Tak było w przypadku Hotline Miami dwa, którego sprzedaż została zabroniona w Australii przez lokalne władze. Na pytanie jednego z fanów, w jaki sposób może zdobyć kopię gry dla siebie, jeden z programistów studia Devolver odpisał: jeżeli nie będziesz mógł legalnie kupić naszej gry, spirać ją. Chcemy, aby jak najwięcej osób dobrze się bawiło przy naszej produkcji. Ciekawe, czy ktokolwiek kiedykolwiek z E A by tak odpisał. Jest mnóstwo sposobów na oświadczyny. Jeden z graczy napisał do Insomniac Games prośbę, aby w swojej grze Spider-Man umieścili jego zapytanie o rękę swojej lubej w jakiejkolwiek formie. W pierwszej chwili można pomyśleć, że to jakiś szalony pomysł, ale co ciekawe, studio się zgodziło i spełniło jego prośbę. Możliwe, że bujając się po Nowym Jorku natrafiliście na ten napis. Słodko, co? Niestety prośba o rękę została odrzucona, a właściwie wiadomość do tej szczęściary nawet nie dotarła, bo w międzyczasie rzuciła swojego narzeczonego. Dla jego brata. Więc jeżeli natrafiliście na tą wiadomość dla Madison, w skrócie Maddie, i znacie całą historię od zaplecza, to może uświęćcie minutą ciszy tego biedaka, który uwiecznił swoje uczucia. Zazwyczaj kończycie gry, czy raczej zostawiacie je rozdrapane w połowie? Seria o tłuściutkich smokach, które więzią swoich przeciwników w bańkach ze smarków, ma prawie czterdzieści lat. Myślę, że dla fanów i dla tych, którzy każdą grę chcą dociągnąć do końca, było niezłym zaskoczeniem, że Bubble Bobble, Bobble Bubble Revolution na Nintendo D S nie można skończyć. Ale jak to? Że za trudna, zapytacie? No nie. Na trzydziestym poziomie jest walka z bossem. Po pokonaniu go smoki powinny powędrować na poziom trzydziesty pierwszy. No normalne. Z tym, że twórcy zapomnieli wstawić tam owego bossa, więc dochodząc do poziomu trzydziestego zostajemy uwięzieni w niekończącym się limbo bez możliwości pójścia dalej. Pozostaje tylko śmierć w bańce ze smarków grubiutkiego smoka. Macie swój pokój albo kącik gracza? Ten ktoś wrzucił na Reddita zdjęcie swojego sufitu, gdzie będzie miał podświetlane L E D-em charakterystyczne symbole spada od PlayStation. Ciekawe, skąd wziął pieniążki na to. Praktyczności w tym niewiele, no ale ma to efekt robić. Wiadomo też, jakiej konsoli pod telewizorem można się spodziewać. Podobno każda konsola od innych producentów przestaje tam działać, a konsole Sony dostają dodatkowej mocy i wszystkie gry trzymają stałe sześćdziesiąt F P S-ów. Jak wyglądał salon gier, w którym spędziłem połowę młodości, wspomnę przy okazji streszczenia nowego Mortal Kombat. Gdyby mój salon wyglądał tak jak ten tutaj w Japonii, zwany Warehouse Kawasaki, to przysięgam, żebym tam spał. Warehouse Kawasaki został otwarty w dwa tysiące piątym I w dwa tysiące dziewiątym roku przeszedł renowację, podczas której nadano mu postapokaliptyczny, cyberpunkowy wygląd i dano nazwę Kowloon Wall. Salon mieści się w mieście Kawasaki i na pięciu piętrach można oddać się uciechom elektronicznej rozrywki. W sumie to na czterech piętrach, bo pierwsze piętro to parking, ale nie zdziwiłbym się, jakby tam też upchnęli kilka automatów. Głównie są tam wystawione automaty z grami w stylu retro, ale wpasowują się one idealnie w ten dystopijny obraz. Oprócz typowych automatów z kineskopem jest tam mnóstwo gier typu dźwig do wyciągania nagród. Za to salon gier z mojego dzieciństwa wyglądał tak, z tym, że nie był stylizowany. Wiem, że narobiłem wam smaku, ale nie rezerwujcie jeszcze biletów lotniczych. Niestety Warehouse Kawasaki pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku został zamknięty. Niestety nie był na tyle rentowny, żeby utrzymać taką powierzchnię. Pozostaje nam tylko cieszyć oko filmikami, których jest sporo w sieci. Wypadki chodzą po ludziach. Jeden z wypadków przeszedł, a raczej przejechał po Jamesie Youngu. Biedak wpadł między dwa podmiejskie pociągi i stracił rękę. Nogę też stracił, ale interesuje nas tylko ręka. Dzięki akcji zapoczątkowanej przez samo Konami we współpracy z protetykiem panią Sophie de Oliveira, James został wytypowany jako idealny kandydat do pewnego projektu. Pani Sophie razem z robotykami, inżynierami i projektantami przygotowała dla niego protezę mocno stylizowaną na tą, jaką miał Snake w Metal Gear Solid pięć. Cały proces jest szeroko udokumentowany i wystarczy, że zapytacie pana Google o Metal Gear Mana. Wychodzi na to, że James jest jedyną osobą na świecie, która może nazywać się Big Bossem. Cosplayerka, kulturystka, lekarz. Mówimy tutaj o pani...
远和荣，
Jeżeli chodzi o budowę ciała, to jest to chyba najwierniej oddany cosplay Chun-Li, jaki widziałem w życiu. Można ją też zobaczyć w roli już dziś wspomnianej Mai, z tym, że tym razem bez żadnych oszustw. Pani
远和荣。
prowadzi również profile w mediach społecznościowych, gdzie zachęca do aktywności fizycznej. Pokazuje również, że można połączyć pracę zawodową, hobby i dbanie o ciało. A co więcej, jest ona lekarzem medycyny chińskiej i pracuje w szpitalu, gdzie pomagała ludziom zarażonym między innymi koronawirusem. I tak swoją drogą, kto by nie chciał, żeby Chun-Li albo Mai zmierzyła mu temperaturę? No ja bym chciał na przykład. No i to tyle. Tradycyjnie dawajcie znać, która z historii była najciekawsza dla was i czy ciągnąć serię najdziwniejszych opowieści dalej. Do zobaczenia w kolejnym filmiku ze streszczeniem nowego Mortal Kombat. Aha, i pamiętaj, jesteś super.